Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić pyszne kotleciki z ziemniaków i ryby. Do tego sos pomidorowy. Pychotka. Zapraszam na przepis.
Przygotowanie kotletów zaczynamy od ryby. Potrzebujemy 500 gram ryby. U mnie jest akurat okoń nilowy, ale może być również dorsz, miruna czy jaką inną rybę dostaniecie. Ważne, żeby była bez ości i bez skóry. Rybę musimy zmielić. Możecie też drobniutko posiekać, ale ja wolę mielić. Na pół kilograma ryby potrzebujemy około 700 gram ugotowanych, odcedzonych i przestudzonych ziemniaków, które przeciśniemy przez praskę do ryby.
Ziemniaki są ugotowane normalnie w posolonej wodzie. Do ryby i ziemniaków wbijamy 2 jajka. Aha, i jeszcze szczypiorek. Drobniutko siekamy. Pęczek szczypiorku. Również ląduje szczypiorek do miski. Doprawiamy solą, pieprzem do smaku i wszystko razem dokładnie mieszamy. Próbujemy, czy jest wystarczająca ilość soli. U mnie jeszcze trochę. Ale to musicie pod swój smak doprawiać. Pieprzu też jeszcze troszkę dodam. I masa na kotlety gotowa.
Do rondelka daję łyżkę masła. Będziemy robić sos do naszych kotletów. Oczywiście do tych kotletów pasuje również koperkowy sos albo jogurtowy, śmietanowy, aczkolwiek u mnie najlepiej sprawdza się pomidorowy, jak do gołąbków. Coś podobnego. Mam swój przecier pomidorowy, więc będę go używać. Jak nie macie, to oczywiście kupny albo passata pomidorowa. Tu jest około 300 ml. Podgrzewamy. Mój przecier jest już trochę doprawiony solą, pieprzem i odrobiną czosnkiem. Nie mocno, ale delikatnie. Więc jeśli kupujecie normalną pasatę pomidorową, to sobie doprawcie jeszcze ją po swojemu oczywiście. Dolewamy śmietankę, 30. Możecie kwaśną, jeśli chcecie, ja lubię ze słodką. Doprawiamy jeszcze do smaku solą, pieprzem i gotowe. Zabieramy się za smażenie naszych kotletów. Na patelnię dajemy olej. Rozgrzewamy go dosyć mocno. I z ciasta ziemniaczano-rybnego formujemy takie kotleciki nie za duże. Obtaczamy w bułce tartej i za chwilę, jak się rozgrzeje nam tłuszcz, wylądują na patelni. Jak widzicie, ciasto się fajnie lepi, nie bardzo się klei do rąk. Już zaczyna skwierczeć, więc możemy układać.
Jeszcze chwilkę. O, już ładnie się przyrumienił. Usmażone kotleciki przekładamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby odciekły z nadmiaru tłuszczu. Podajemy je na sosiku pomidorowym. I gotowe. Jeśli podobał się Wam mój przepis, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!